Praca na kombajnie nie, nie jest najłatwiejsza, bo, bo tak jak tutaj mamy wszędzie górki, zbytnio się dobrze nie jeździ, muszą być sprawne hamulce, wszyściutko, a no i kurz, wszystko, to, to tak rozmaicie to jest, ale no nie jest to łatwe. Plony w tym roku to wyszły tak nie za bardzo, bo trochę podeschło, bo była susza na początku, no ale troszkę podratowały ostatni ten deszcz i, i w miarę to jeszcze tak źle nie ma.